Ja wiem, że yy, nasze prawo jest chujowe. Wiem, że zapełnione są więzienia tego typu. Pozdrawiam cię. Dziękuję za frytki tego typu. Ale słuchajcie, no, no z punktu mojego widzenia to jest po prostu no, chujowe. Chujowe podejście. Bo na przykład Kuba, pozdrawiam cię. Bo na przykład jak ktoś zapierdoli coś, no to co? No to pójdzie na... żeby odpracować, tak? No, powinno być tak, że zajebałeś jakąś tam kwotę, nie wiem jaką, odsiadka tego typu. Dlatego, no mówię, no dla mnie to jest po prostu posrany temat, posrane w ogóle to wszystko, że taki system jest pojebany, bo to jest system pojebany. I nie mówię dalszych tematów, bo jak widzicie, ten system jest tak popierdolony, że naprawdę gubimy się w ogóle gdzie, co, jak.